Jeśli podłączyłeś swoją skrzynkę pocztową do Bitrix dwadzieścia cztery, możesz pracować z e-mailami w odpowiedniej sekcji. Na liście wiadomości znajdziesz wszystkie otrzymane e-maile. Kliknij przycisk menu obok wiadomości e-mail, aby wykonać potrzebne działanie. Użyj filtra, aby znaleźć wiadomość e-mail. Na przykład możesz znaleźć e-maile z załącznikami. Aby zaktualizować listę wiadomości, kliknij przycisk Synchronizuj. Kliknij przycisk po lewej stronie, aby wyświetlić listę podłączonych skrzynek pocztowych. Liczniki na górze listy wiadomości pokazują liczbę nieprzeczytanych e-maili. Kliknij koło zębate, aby przejść do ustawień skrzynki pocztowej. Aby napisać nową wiadomość e-mail, kliknij odpowiedni przycisk. Dodaj odbiorcę, wpisz temat i tekst wiadomości, załącz pliki i wyślij wiadomość.